Już siemanko, z tej strony Globus pięćset i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. I dziś będziemy grać w Airplane. Przepraszam, że tak bardzo długo nie było filmów z Robloxa, bo wi wiecie, niestety nie miałem za bardzo czasu dla was nagrywać. Próbowałem nagrać coś, ale jest ciągle było słabe. Więc ja już um, sobie w takim razie polecę. Ym, Okej, okay, tutaj lecę. Samemu. Niech ktoś do mnie dołączy, ja nie chcę sam lecieć. Nie no, ja wychodzę stąd. I to musi być gdzieś, gdzie ktoś siedzi, idę. Tam idę. Nie no, teleportują ich. Chcę z kimś. Czekajcie chwilę. Dobra, przepraszam was, teraz mogę już do tych jednak dołączam. To nikogo nie ma znowu. Ja chcę być z kimś. Czy każdy ode mnie ucieka? Tutaj, ludzie. Okej. Tutaj już idziemy. W grze was powinni... Jak będę w grze, to... Już w grze jesteśmy. Muszę znaleźć swoje miejsce tu chyba. O, Globus pięćset. Najlepsze imię na świecie. O, lecimy, ale tam fajnie. Jeśli nie dokończę tego, to w następnym odcinku... Y, jak to? O, pilot Kaylee. To w następnym odcinku wam resztę przedstawię. Co tylko ja i ktoś na serwie jesteśmy? Ja nie mogę, za mało tu nas. Jesteś Kaylee, no wow. Tak też się domyślam. No szybciej wyjść. My tu mamy lecieć. His is not regular, coś tam, coś tam. No nie znam angielskiego, gadaj po polsku, Jezu. O! Gdzieś tu jest prezydent. Uhuhu. Ale fajnie. Więc może spróbuję teraz. Kaylee, no szybko. Kiedy się zaczyna? Mam tylko piętnaście minut dla ciebie, Kaylee. Lepiej się postaraj. Albo nie, to może było pięćset mega. Nie, nie wiem, czy na pewno mam limit piętnaście minut, czy mega. No zaczynaj. Jak będziemy lecieć, to... Okej. Dalej, lecimy. Turbulencje. Wow, obrót zrobiliśmy. Co to ma być?
Okej. Siema, koleś. Co to miało być? O, ja coś gadam. Idźmy sobie tam. Ja nie chcę się siedzieć ciągle. A, słuchawki mi spadły. Idziemy do jakichś agentów prezydenta. Ale fajnie. Spotkamy prezydenta, dzięki. Tam są. O ja cię. Trzeba jakoś tutaj. Coś. Jakiś rum. Tutaj miotła. Coś tam bla bla bla. bla, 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 bla. No co? Kiedy on wyjdzie tu? Mam... O, siema koleś, dawaj mi przejście. To ja! Jestem tu sławnym youtuberem, złaź z drogi, nie masz ze mną szans, chodzę na taekwondo, lekkoatletykę i basen. No fajnie, no wpuszczaj nas. Idę, idę. Ty, o, zadziałało już. Prezydent się ba... A, co to jest? Co? Ile prezydent... Bo co to ma być? Nie wiem za bardzo na angielskim. Ever special. O, ja nie mogę. Chyba em, to wszystko to będzie na dwa odcinki. Em, em, gra. Prezydent. Z tego co wiem, to nie wiem czy na pewno, ale chyba prezydent się bardzo denerwuje. No szybciej! Och, koleś! O, rozwalił! O, koleś, wkurzyłeś prezydenta. O nie. Rozwaliłeś. Teraz sprzątaj. Gdzie on jest? O, koleś, sprzątaj to teraz. Prezydent zaraz tu przyjdzie jeszcze i cię okrzyczy, że tak nieładnie. Podejrzewam, że to będzie Donald e, Trump. Podejrzewam, że to będzie Donald Trump. Prezydent coś tam, coś tam, no on... F, e, O kurczę. Prezydent! Ja chcę być od niego jak najdalej, ja się go boję, on ma jakąś czerwoną twarz. Też myślałem, że to Donald Trump, poskacze ci po głowie. O, zdenerwowałeś się. Ej, to Ronald! Co, co, what, what, what? I'm sorry. Ronald, to jest Ronald Trump. My name is Ronald. No wow. I prezydent... Jest prezydentem Robloxowych Stanów, ale jaja. No już siedem minut minęło i tu się nic nie wydarzyło. No ja nie mogę, ty, ty Ronaldzie jeden. Kurczę, no ga, szybciej. Ga- I'm sorry, coś tam, co um, pan prezydent. O, no, um, on tak mnie denerwuje, nie chcę już być tym prezydentem, ja od niego uciekam, nie lubię tego prezydenta, ja se idę. Coś tam. Okej, chef Wheeler of him, president. Co? A... Uuu, koleś! Ugotujesz danie dla prezydenta! Ty to masz fajnie! A ja, ci, ja mu poska- przepraszam, poskaczę mu po głowie. Skrzydło, skrzydło tu jest. Tu jest wszędzie skrzydło, czy co? Nie, tutaj jest jakieś. O, ja oglądam, co on robi. <laughs> Ja nie mogę, co to ma być? Ha, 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 ha. Hi, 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 hi. Hi, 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 osiem, hi, hi. Szybko jajka bierz. Bo prezydent będzie zły. Ja nie mogę, jaka tu rozrywka, tak na niego patrzeć. Siema. Uuu. Co? Uuu. Co się stało? O, jestem sam na serwerze, ja się boję.
Gdzieś idziesz. Eee. No nie, to gadanie serio. Ronald, ja cię nie lubię. I nie chcę jeść tej zupy. Okej. Jakbym nie usiadł, to może bym nie wywalił. A co to znaczy N J Y? Wykrzyknik. No Ronald! Wstałem. O, przegrałem pewnie, tak? No dobra, ja sobie gdzieś idę stąd. Jak najdalej. Ten prezydent jest jakiś straszny, podejrzany jakiś. Do jakiegoś computer room. A gdzie computer room? Nie, pewnie gdzieś tutaj dalej jest. Co tam jest? Tu jest computer room. Okej, muszę tutaj... O! Co to jest? Komputery. O kurczę, to da się mnie zało klikać. Attack systems. No fajnie, koleś! Szybko! Nie lubię cię też. Ten plan, samolot jest jakiś szalony, bez sensu. Oj, no fajnie, fajnie. Skończ już to gadanie. O, niebieski! Wszędzie trzeba niebieski zrobić. Bo haker zaraz nas hakuje. Tu już od razu niebieski, niebieski, niebieski. Niebieski. I... O kurczę. O, ale fajnie. Ej, panie prezydencie! Nie lubię cię, prezydencie jeden! Przepraszam, za bardzo nie lubię tego prezydenta. Jeśli chcecie, żebym go tak traktował, napiszcie w komentarzu.
Ja sobie z nim pogadam. Hello, Agin. Nie jestem Again. Nie jestem Again. Koleś, o co ci chodzi? Ja nie mogę. Słuchajcie, widzowie, ten prezydent jest jakiś dziwny. Napiszcie ym, w skali od jednego do dziesięciu w komentarzach, na ile procent w, waszym zdaniem jest dziwny ten prezydent. Oczywiście link do gry podam wam w opisie. I za minutę już muszę kończyć. Co jak... Jeszcze się tutaj nic nie stało. Przez to trzynaście minut. Okej. O co tu chodzi? Co? Jakieś... O, tu jakieś klucze są. O, znalazłem klucze! Dobra, w następnym odcinku wam resztę pokażę. Więc żegnajcie, pa pa! Ym, jeśli chcecie zobaczyć pokój prezydenta, w następnym odcinku zobaczycie, pa pa!